Powitać. Z tej strony Osadnik, a to nowy film na kanale. Poprzednio zbudowaliśmy tę, tą, tą oto bazę. Tu oto. Zbudowaliśmy łóżko, położyliśmy skrzyneczkę, crafting i piecyk. Tak. No. Baza początkowa. No. Dzisiaj będziemy zbierać materiały, takie jak drewno, by zbudować jakąś chatkę. Pójdziemy trochę dalej, żeby tutaj nie wycinać tych drzewek. A tutaj możemy już wycinać. Dobra, tyle wystarczy. Dobra, tylko to ja nie pamiętam, gdzie mieszkam. Dobra, czas użyć koordynatów. Yy, to było w tą stronę. Dokładnie w tą. Więc idziemy. Idealnie jesteśmy. Dobra. Skok. Dobra. Jedno serduszko odebrane. No ale to nic na razie. Dobra. Do skrzyneczki. Ciach, ciach. No, idziemy chyba zebrać jakieś... No, idziemy poszukać sobie jedzonka. Wejdźmy na drzewo. Może będzie jakieś. Tup, tup. Na te wysokie. Patrzmy, czy nie ma żadnych. O, trzeba tu przeskoczyć. Aj, nie udało się. Dobra, nieważne.
Gdzie może być jakieś jedzonko? Gdzie? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Kto to jest? I co to jest? Nie zdradzajmy pozycji. Mogą być wrogo nastawieni. Ale spokojnie. Mamy miecz kamienny. <laughs> Dobra, nieważne. Widzę, że chyba tam nikogo nie ma. O kurwa. Coś tam było. A nie, to Slenderman. Dobra. Dobra, lecimy, lecimy. <sighs> Więc ktoś się tam buduje. Nie wiem, czy to dobrze, nie wiem, czy to źle. Chyba nie odkrył mojej bazy. Dobra. Idziemy do kopalni. O, węgiel. Ciach. Pochodnia w ręce świeci, można go łapać. Węgiel nam potrzebny będzie. Dobra, tylko nie wiem, jak miniaturę ustawić. <clears throat> Bo tyle tego, że... Hmm. Ale coś się wymyśli, coś tam będzie. Więc spokojnie. Dużo węgla potrzeba. Jeszcze więcej. Jeszcze więcej. Dobra. O, już noc zachodzi. Więc trzeba iść spać. Jak można. No dobra, jestem z powrotem. No. No to, to no ładnie rozwalił, no. Trzeba to załatać wszystko. Tu, tu, gdzie? O, teraz lepiej wygląda. Dobra, później się to przykryje. Jeszcze czymś. Dobra. Momencik, mamy coś sobie wziąć z tego. Y, to było...
Węgiel przełożyć tu. Tak. I to przełożyć tu. No. Dobra, więc ruszamy dalej. Jestem ciekawy tych graczy. Pójdźmy dać im, nie wiem, mięso pokoju. Yy, mięso pokoju, no, dokładnie. Zobaczmy, czy oni tam są w ogóle. Czy jeden to na pewno blisko, ale ten drugi. Ciekawie mnie to, ciekawie. O kuźwa. Tam ktoś jest. On znowu tam jest. To ktoś jest. Czekajcie, nie, nie widziałem jego twarzy zupełnie. O, tam biegnie. A nie. Gdzie to są wrogowie? Gdzie to są pillagersi? Daj, daj, daj przez stronę, no. Musimy zbudować zamczysko. Albo osadę, osadę. Będziemy mieli bronić. Przed nim. Bo to pillager przecież jest, no przecież on nas zabije, no. Ale ten drugi to nie wiem, gdzie on mieszka. Dobra. Tutaj powstanie osada. Dokładnie tu. W tym miejscu. Ale nie wiem kiedy. Ale na pewno. Mamy trochę tego. No i... No jak to się nazywa? No, no, drewna, no po prostu mamy trochę drewna. A tutaj mamy drewno. Ciach, o tu. Dobra. Dobra. Nie wiem, jak to będzie wyglądać. No. Ale na razie to jest koniec odcinka. No. Zobaczymy w następnym odcinku, czy są wrogo nastawieni do nas. Czy nie sprawiają kłopotu i odnajdziemy tego drugiego. Więc do zobaczenia. Do zobaczenia.